Cześć, dzisiaj zrobimy sobie mus z białej czekolady.
Co nam będzie do tego potrzebne? 150 g białej czekolady, 200 ml śmietanki 30 kremówki, 25 g cukru pudru, 3 jajka, a w zasadzie białka i szczypta soli do ubicia piany. Co będziemy robić po kolei? Na początku naszą czekoladę rozpuścimy sobie w kąpieli wodnej. Czekolada nam się rozpuściła, zostawiamy ją sobie do ostygnięcia. W międzyczasie ubijemy sobie naszą schłodzoną bitą śmietanę. Dobra, śmietanka ubita. Teraz tą samą powtarzamy, oczywiście po umyciu naszych mieszadeł, z białkiem, do którego dodamy szczyptę soli i nasz cukier puder. No to zaczynamy. Na początek odrobina soli. Cukier puder dodamy dopiero pod koniec ubijania białek. Piana już ubita prawie, dodajemy cukier puder i ubijamy do końca. Piana ubita, odstawimy ją teraz, poczeka na swoją kolej. Sorry, muszę jeszcze raz włączyć mikser, żeby oczyścić sobie końcówki.
Poczekaj, jeszcze raz.
W porządku, piana ubita. Odstawimy ją teraz, będzie czekała na swoją kolej. A co robimy teraz? Do naszej ubitej śmietanki będziemy wkładać delikatnie białą czekoladę rozpuszczoną i będziemy to mieszać, aż nam się połączy i powstanie taka ładna masa. W porządku, dokończymy mieszanie czekolady ze śmietanką. Czekolada pachnie wspaniale. No dla mnie to jest po prostu jeden z afrodyzjaków. Co tu dużo mówić, jestem czekoladomaniakiem. Jak już nasza czekolada połączy się z ubitą śmietaną, będziemy powoli dodawać ubitą pianę, tak? Tylko tak delikatnie mieszać, żeby później nam ta piana nie opadła, bo nie będzie efektu musu. No i na koniec dodajemy sobie po trochu ubitą pianę, mieszając delikatnie, żeby nam ta piana nie opadła.
Wszystkie składniki mamy już wymieszane. Ostatnie, co nam zostało, to przełożyć naszą masę do pucharków. Nie jest to mój autorski przepis. Osoba, od której go zapożyczyłam, dodaje do tej masy granatu owoce. Smakuje podobno wyśmienicie. Granat też jest afrodyzjakiem, także polecam zakochanym i nie tylko. Teraz takie napełnione pucharki wstawiamy sobie na co najmniej 4 godziny do lodówki, aż nam się ładnie wszystko schłodzi. No i co więcej, smacznego!